Kiedyś pamiętam, przychodzę do domu, na stole miseczka z utartymi truskawkami i mielonymi migdałami. No kurczę, się wzruszyłem, że na deser mi przygotowała. Rozczulony spożyłem ze smakiem i kurna awantura, bo zżarłem kobiecie maseczkę kosmetyczną z komponentów naturalnych. To było kiedyś, te wspomnienia ożyły, kiedy dowiedziałem się, że dziś rusza kampania. Polskie owoce pozwolą ci wydobyć urodę. One organizują tę kampanię między innymi plantatorzy truskawek. Jest takie zalecenie, filiżanka owoców dziennie, wyjątkowo bogatych w składniki, dające promienność, witalność i świetlistość skóry. Oficjalnie i radośnie mówi się na tę akcję, że branża beauty i branża food inspirują się wzajemnie dla dobra segmentu people, dodajmy. Znaczy, to znaczy plantatorzy sprzedają truskawy, a ty je rozsmarowujesz po całej mordzie, nie? W dzieciństwie dostawało się za to po tyłku. <laughs> No i ta akcja, jak dowiadujemy się, to tutaj, cyta, czy, czy, co, co jest?
Cycat.
Cytaciki właśnie, to, to dźwignia, którą chcemy uruchomić, dodać do percepcji zdrowia silny komunikat urodowy. Brzmi jak podpis pod tyłkiem na Instagramie. W każdym razie jedzenie i smarowanie się polskimi owocami to, jak zaznaczono, są rytuały budzące urodę. Okej, tylko czyją? Bo w moim przypadku to nie ma takiego owocu, żeby moją urodę obudził. Bardzo twardo i smacznie suka śpi. Chyba tylko granat ją obudzi. No ale u niektórych polskie owoce mogą obudzić urodę i warto je stosować i nastawić owoce na siódmą czterdzieści pięć, żeby uroda się obudziła i nie spóźniła na felieton.